Nawrot beat.
Nawet kiedy śpię, szmal tu zarabiam. Nawet gdy jestem sam, ciągle ktoś mnie ochrania. Siedzę sam w tych ciemnościach i zwalniam świat. Chcą niby podejść, ale mimo to boją się strat. Jestem z miejsca, gdzie najwyższe piętro to jest niebo. Oni chcą wierzyć w sukces, bo łyknęli ten placebo. Nie wierzą w samych siebie, bo stoją między religiami, blisko mi już naprawdę do granic. Oni polecieli wyżej, ale za to szybciej spadli. Dobrze wiem, że jestem czymś więcej niż ludzkość w tym szarym, zajebanym mieście. Biorę wszystko w swoje ręce i uciekam stąd czym prędzej, zanim te podłe dusze zabiorą mnie do siebie. Ja przejdę przez ciernie.